AI to nie wróżka, ale może być Twoim lustrem i Twoim planem działania. I to wszystko natychmiast, za darmo i dla Ciebie.
Już przechodzę do sedna, ale najpierw
zostaw obserwację, jeśli czujesz, że masz w sobie więcej, ale potrzebujesz wsparcia, które nie ocenia, tylko działa. W manifestacji nie chodzi o to, żeby marzyć. Chodzi o to, by codziennie podejmować decyzje jako osoba, która już tam jest. Ale co jeśli nie wiesz, jak ona myśli, jak mówi, co robi? Tu właśnie wchodzi AI. Nie jako wyrocznia, tylko jako wsparcie, które odpowiada cały dzień, nie ocenia, nie wątpi i nigdy nie mówi to niemożliwe. Czasem wystarczy jedno zdanie, które przebije mur w głowie, jedno pytanie, które trafia dokładnie tam, gdzie przez lata bałeś, bałaś się spojrzeć. Sztuczna inteligencja to potrafi zrobić. Wykorzystać dwa ciekawe prompty, którymi się dzisiaj z Wami podzielę. Napisz mi historię mojego życia, które kończy się słowami warto było każdego wysiłku. Albo zadaj mi pytania, które obnażają to, co naprawdę mnie blokuje. Bez lukru, bez afirmacji, cała prawda. To nie są sztuczki, to są zwierciadła. Napisz mi historię swojego sukcesu, a potem przeczytaj ją tak, jakby była naprawdę, bo może już jest. Każdy ból, każda samotna decyzja, każdy nie wiem, czy dam radę jest warty tej chwili, kiedy staniesz w miejscu, o którym marzyłeś, marzyłaś. Może właśnie dziś, przy pomocy AI, wszystko się zacznie.
Jeśli interesują Cię tematy ze świata manifestacji i rozwoju osobistego, zostaw plusika.